Czemu miliony fanów koszykówki uważają rok 1946 za przełomowy? Otóż 6 czerwca 1946 roku narodziła się NBA, czyli National Basketball Association. Wszystko zaczęło się w Nowym Jorku, kiedy grupa właścicieli hal sportowych, niczym bohaterowie Misia Barei, kombinujący jak zarobić, chciała zapełnić swoje obiekty zimą. Założyli oni Basketball Association of America, czyli BAA, które później, w 1945 roku, połączyło się z National Basketball League, tworząc NBA. A pierwszy mecz? Rozegrały go New York Knicks i Toronto Huskies. Knicks wygrali 68-66. Ciekawostka, bilety na ten mecz kosztowały jedynie 75 centów, czyli jakieś, no powiedzmy, że za tyle to dzisiaj nawet kiełbasy z Żabki nie kupisz. Od skromnych początków z 11 drużynami NBA rozrosła się do globalnego fenomenu z 30 zespołami. Więc następnym razem, kiedy będziecie oglądać mecz, pamiętajcie, że wszystko zaczęło się od prostego pomysłu, żeby hale nie stały puste, trochę jak w naszej ekstraklasie, tylko z lepszym skutkiem. To tyle na dziś, kochani. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych historycznych ciekawostek.